Siemano, siemano, z tej strony Przemek. Witam wszystkie osoby, które niedawno zaczęły obserwować ten kanał. Mam już stu pięćdziesięciu subskrybentów, więc wielkie dzięki. Przede mną pięćdziesiąt kilka kilometrów do zrobienia. No i postanowiłem co nieco wam tej trasy pokazać. A przy okazji, jak widzicie być może na mojej klatce piersiowej, wzbogaciłem się o nowy gadżet za całe czterdzieści złotych. Mam nadzieję, że łatwość, z jaką przyjdzie mi nagrywanie filmów, po prostu pójdzie w górę. No a co dzisiaj w planach? Bielsko Zachód, pięćdziesiąt sześć kilometrów. Powinno mi to zająć gdzieś mniej więcej dwie, dwie i pół godziny. sześćset osiemdziesiąt metrów przewyższeń. No i co my tutaj mamy? Bielsko-Biała. Lecimy na zachód. Tutaj zaraz Mazańcowice, Ligota, Iłownica, Roztropice, Bielowisko, Świętoszówka, Jaworze, no i z powrotem do domu. Traskę zobaczyłem na profilu Kultury Kolarskiej. Polecam obserwować, a zaraz sprawdzimy, jak to wygląda w praktyce. Dobra, wygląda na to, że najgorszy moment tej trasy już za mną. Teraz mogę przy okazji potestować dźwięk i to, jak kamera umieszczona na szelkach zbiera to, co mówię. No i co, wyjeżdżamy z Bielska, kierujemy się w stronę Mazańcowic. Było troszkę dram z autobusami, no ale poza tym wszystko gra, także można lecieć. Dobra, mała przerwa na przystanku i pomyślałem sobie, że mogę wspomnieć krótko o procesie fittingu, który też yy, za mną, który cały czas tak naprawdę czuję, bo szukam tego optymalnego ustawienia na rowerze. No ale na pewno jest lepiej niż było. Od samego początku Power of Science Bielsko, gdzieś około miesiąca temu, dwie godzinki fittingu. Szukałem tej optymalnej pozycji w trakcie tej wycieczki, którą widzicie na kanale, w stronę Zakopanego i Czorsztyna. Pod sam koniec bardzo bolały mnie barki. Czułem, że tak naprawdę sto pięćdziesiąt kilometrów to jest maks. No i biłem się z myślami, czy, czy tak powinno być, czy nie.
No i poszedłem sobie na ten fitting. E, okazało się, że gdzieś ta pozycja jest zbyt taka zbita, troszkę jakbym chodził w zbyt małych butach, także usunęliśmy wspólnie półtorej podkładki spod mostka, a więc poszedłem w stronę takiej bardziej sportowej pozycji. No ale dzięki temu mam więcej miejsca na ręce, tutaj na barki, mogę się lekko pochylić do przodu, mogę się przyzwyczaić do takiej pozycji szosowej. No i jeździ się zdecydowanie lepiej. Wczoraj robiłem jeszcze lekkie korekty bloków w pedałach, no i o milimetr czy dwa w górę wysokość siodełka. Ale ogólnie powiem Wam, że w osiemdziesięciu procentach jest na pewno lepiej, może w osiemdziesięciu pięciu lekkie, lekkie korekty zawsze muszą być. No ale tak poza tym, no jeździ się zdecydowanie lepiej, to nie jest tak, że każda trasa to jest walka z tym rowerem. Oczywiście można sobie zadać pytanie, czy to nie jest tak, że po prostu się przyzwyczaiłem do tego roweru, ale jak teraz gdzieś w tle widzicie te ujęcia przed i po, no to chociażby po samych barkach, po tej pozycji u góry widać, że na tym rowerze jestem mniej spięty. No i tak to z tym fittingiem było. Za mną dwadzieścia pięć kilometrów. Jestem w miejscowości Iłownica, także ten łatwiejszy odcinek za mną. Teraz tutaj zaczną się lekkie pagórki, no i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Cały czas jeszcze walczę z ustawieniem GoPro, ale mam nadzieję, że teraz już będzie git. Zobaczymy, ile w ogóle uda się z tej wycieczki wyciągnąć do filmu.